Witam Was, kochani, na kolejnej lekcji matematyki z cyklu Twierdzenie Pitagorasa. Dziś będziemy rozwiązywać zadania z treścią. Mamy tutaj zadanie pierwsze. Spójrzmy na jego treść. Jaką długość powinna mieć rurka włożona do szklanki, aby przy takim ułożeniu jak na rysunku wystawała ze szklanki mniej więcej trzy centymetry? Wymiary na rysunku przedstawiono w centymetrach. I popatrzmy na rysunek. Mamy tutaj narysowaną szklankę. Szklanka jest narysowana kolorem niebieskim. Do szklanki włożona jest rurka yy, oznaczona kolorem zielonym. Na róż-, na różowo, moi drodzy, zaznaczone są pewne wymiary. Popatrzcie. Yy, odległość yy, między tutaj na dole szklanki wynosi pięć centymetrów, a krawędź szklanki wynosi trzynaście centymetrów. Po dorysowaniu jednej z przyprostokątnych trójkąta prostokątnego powstanie nam trójkąt prostokątny i właśnie z tego trójkąta prostokątnego możemy skorzystać, żeby policzyć wysokość szklanki oznaczoną tutaj na rysunku jako x. Możemy sobie zapisać, że x do potęgi drugiej plus pięć do potęgi drugiej jest równe trzynaście do potęgi drugiej, czyli przeciwprostokątna. Czyli x kwadrat jest równe trzynaście do potęgi drugiej minus pięć do potęgi drugiej, czyli x kwadrat będzie równy trzynaście do potęgi drugiej to sto sześćdziesiąt dziewięć, pięć do potęgi drugiej to dwadzieścia pięć, czyli x kwadrat będzie równe po wykonaniu odejmowania sto czterdzieści cztery, a sam x to pierwiastek ze stu czterdziestu czterech, czyli inaczej x jest równy dwanaście, czyli policzyliśmy sobie, że wysokość szklanki wynosi dwanaście centymetrów. Teraz, moi drodzy, będziemy chcieli policzyć sobie, jaką długość będzie miała rurka. Spójrzmy na rysunek. Mamy policzoną wysokość, która wynosi dwanaście, na dole krawędź, która wynosi dziewięć i jako Y oznaczona rurka, która mieści się w szklance. Powstał nam trójkąt prostokątny i w tym trójkącie prostokątnym z twierdzenia Pitagorasa możemy policzyć sobie y. Czyli możemy zapisać y kwadrat jest równe dwanaście do potęgi drugiej plus dziewięć do potęgi drugiej, czyli y kwadrat jest równe dwanaście do potęgi drugiej to sto czterdzieści cztery plus dziewięć do potęgi drugiej to osiemdziesiąt jeden, czyli y kwadrat jest równe dwieście dwadzieścia pięć. Samo y natomiast to pierwiastek z dwustu dwudziestu pięciu, a pierwiastek z dwustu dwudziestu pięciu to piętnaście centymetrów, czyli długość rurki, która mieści się w szklance, wynosi piętnaście centymetrów. A z treści zadania wiemy, że rurka wystaje powyżej szklanki trzy centymetry, czyli możemy zapisać sobie, że piętnaście centymetrów plus trzy centymetry jest równe osiemnaście centymetrów, czyli rurka mieszcząca się w tej szklance ma długość osiemnaście centymetrów. Teraz, moi drodzy, przejdziemy do kolejnego zadania z treścią, w którym wykorzystamy twierdzenie Pitagorasa. Treść tego zadania będzie następująca. Spójrzmy. Zadanie drugie. Ze statku stojącego na kotwicy spuszczono dwie szalupy. Pierwsza popłynęła na zachód z prędkością dziewięć kilometrów na godzinę. Druga popłynęła na południe z prędkością dwanaście kilometrów na godzinę. Jaka odległość pomiędzy będzie dzieliła te szalupy po upływie dwóch godzin? Czyli mamy statek. Mamy statek, który stoi na kotwicy, nie porusza się. Z tego statku zostały spuszczone dwie szalupy. To jest nasz statek. Z naszego statku zostały spuszczone dwie szalupy. Pierwsza z tych szalup popłynęła na zachód. Druga z tych szalup popłynęła na południe. Wiemy, moi drodzy, że każda z tych szalup płynęła dwie godziny. Pierwsza płynęła z prędkością dziewięć kilometrów na godzinę, czyli dziewięć razy dwie godziny osiemnaście kilometrów. Druga z tych szalup płynęła na południe i płynęła z prędkością dwanaście kilometrów. Też płynęła dwie godziny, czyli mamy dwadzieścia cztery kilometry. Wpiszmy sobie te dane na rysunek. Ta, która płynęła na zachód, ma osiemnaście, ta, która płynęła na południe, dwadzieścia cztery. Połączmy w takim razie końce tych dwóch szalup. Powstał nam trójkąt prostokątny. Możemy teraz podstawić do twierdzenia Pitagorasa, ułożyć równanie i obliczyć, w jakiej odległości od siebie będą znajdowały się te dwie szalupy po upływie dwóch godzin. I zapiszmy sobie równanie. Oznaczmy sobie ten, tę odległość przez x, czyli nasz x kwadrat będzie równy osiemnaście do potęgi drugiej plus dwadzieścia cztery do potęgi drugiej. Otrzymamy wówczas, że x kwadrat jest równy osiemnaście do potęgi drugiej to trzysta dwadzieścia cztery plus dwadzieścia cztery do potęgi drugiej to pięćset siedemdziesiąt sześć, czyli x kwadrat będzie równy dziewięćset. Po zsumowaniu będziemy mieć dziewięćset. Sam x natomiast to pierwiastek z liczby dziewięćset, czyli jest to równe trzydzieści kilometrów. Czyli po upływie dwóch godzin odległość pomiędzy szalupami będzie wynosiła trzydzieści kilometrów.